Witam was w już dzisiejszym odcinku. E, ten odcinek nagrywam e, już chwilę po aktualizacji, ale film latuje dopiero jutro po aktualizacji. No niestety tak musi, tak będzie. E, ale zagramy sobie w ogóle nowym skinem e, ten e, Sabriny, ponieważ dostałem ją e, z karneciku nowego. E, Spoko nad karnecik, aktualizacja na pewno fajna, ale dzisiaj przetestujemy sobie linię ognia. Więc widzowie, jesteśmy na nowej mapce i jest to mapka yy, taka do testów, gdzie będziemy testowali, ona jeszcze nie jest skończona przez Fortnite'a. Będziemy ją testowali właśnie, tak właśnie Fortnite to zrobił. Troszkę wam przyciszę tutaj, bo trochę głośno jest. No, na razie wygląda ona źle, no ale ona jeszcze jest w trakcie robienia i po prostu my ją testujemy już teraz. I później ona prawdopodobnie będzie wyglądała troszeczkę inaczej i na pierwszy wzrok mi się podoba. I są też nowe bronie, które przetestujemy w dzisiejszym odcinku. Mamy nowe granaty, ja zakupuję ten. Przetestujemy sobie najpierw nitro, a w już następnym odcinku, bo, ponieważ z tego będą odcinki aż dwa, yy, więc yy, przetestujemy sobie dwa. Yy, pierwszy będzie dzisiaj i drugi będzie jutro, bo yy, te właśnie z linii ognia, te filmy są filmami bonusowymi. Dokładnie są to filmy bonusowe. Travis Scott, nie? Travis Scott, widzowie. Travis Scott. Nie, dobra. A, to nie będzie łatwe. E, mamy nowe broń. Mamy tutaj e, e, Auga, mamy nową snajperkę, którą też sobie przetestujemy, ale to później. Bierzemy to sobie nitro. Uuu, Jezu, przepraszam, widzowie. Oni wzięli? Wzięli, kto ma? Yy, a, dobra. Bohaterka ma. To dobrze. No, przetestujmy sobie od razu te nitro. Czy on rzeczywiście szybciej biegasz? No. No, szybciej biegasz, no. Mapka jest okej. Mapka jest okej, jak, jak na razie. Co? O kurde, dobra, ta mapka jest bardzo fajna. Tak, zamykaj, zamykaj, zamykaj. Nie, gościu. Dobra, dobra, dobra. Kładź to.
Nie wszędzie da się zamknąć chyba. No i nie da się, nie wszędzie da się zamknąć. Niestety. A drugi granat widzę przetestujemy w następnym odcinku. Muszę pamiętali, że w następnym odcinku będziemy testowali już następny granat. Dobra. Ty, ale to jest mądre ta mina. No tak, tak nie udaje mi się tego zrobić. Więc możemy być spokojni, widzowie. Tak jest, widzowie. Go! Goat. Goat. Yeah, Leo Messi is go, bro. Dobra. Mm, na początku przetestujemy sobie... Aha, bo to jest pompa suweren zrobiona na snajperkę. O kurde. Ale na początku przetestujemy sobie to. Może być ciekawe, widzowie. Dobra, to bardzo celne. Możliwe, że aktualnie chyba jedna z lepszych chyba broni. Nie wiem, aktualnie najlepszy według mnie jest Scar. Ale to zobaczymy. A da się otwierać z, z kilku stron. Dobra, czyli jakby to nie jest opłacalne. I tutaj, tutaj pewnie, pewnie też będzie ten zamknięcie. Tylko no Fortnite jeszcze pewnie tego nie ten, nie wprowadził tego. Dobra. Ja uciekam, żeby nie stracić broni. Dobra, i nie zdążył. O, Alice mnie zaprasza, nice. Nice. No, przyjmuję od, Alik, od Alixa zaproszenie do gry. Um. Halo? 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 Halo?
No to broń Z P. Gdzie? Skąd? Gdzie on był? Dobra, no to teraz testuję w sumie to, więc nawet dobrze się stało. No to snajperka, pompa snajperka. No. Bardzo fajne połączenie. No to jest ban. Gdzie oni są? Tam są. Tu, tu, tu. A, tu już na plecy mam. O kurde, jak no-scope dostał. No nie. Zaszli mi od tyłu. Jakie parówy. To jeszcze raz przetestujmy to. Aha, nie mogę tu wypić. A to rzeczywiście jest nitro. Myślałem, że to po prostu jakiś soczek jest, a to rzeczywiście jest nitro. Dawo la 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 la. Drunk, drunk. Jak, jak oni to rozegrają? Tu nie wskoczę.
Nie musi to wziąć, żeby snajpił. Bratki. Naprawdę nie wejdzie. No, czy ty możesz mnie zasłaniać? Trawisko tu upuścił. Bo ja widzę ewakuację. Znaczy trzy rundy muszę wygrać. Dobra, starczy. Boink. Czy nie mogę kupić? Mogę to dokupić. No ten nauk jest mocny, ale chcę tu snajperkę jeszcze przetestować. Boink, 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 boink. No to rzecz na jedną osobę będzie łatwo wygrać. Dobra, chwilę chronimy. Ja wychodzę. No, to w ogóle jest napis Bolisi w Fortnite. Jeśli on tu będzie, to nie wierzę, nie?
Bratku, nie ma szans tutaj Sigma bojami. R, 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 R. O nie, dobra. Bratku. Dobra, widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Narka.